Weekend, no w weekend niestety, ale cały weekend składałem z rodziną meble do salonu.
Właśnie tak a propos rodzin, to ostatnio dostałem zapytanie od klienta w kwestii od producenta, co uwzględnić w takiej rodzinie właśnie mebli, jakie parametry zawrzeć w środku?
No wiesz, to, to bardzo zależy, do czego te rodziny i w ogóle. Wiesz co, chodź, ja może Ci pokażę, mamy ostatnio taki dosyć fajny przypadek, jest cała biblioteka. Co do tych mebli, no to faktycznie mieliśmy ostatnio taki przypadek, gdzie duży producent mebli zgłosił się do nas po to, żeby przekazać całą swoją, cały swój katalog w rodzinach rewitowych. No i tutaj bardzo różnie można do tego podejść pod kątem właśnie tego, co my chcemy tam zawrzeć, bo no, pytań jest tak naprawdę bardzo wiele, bo
Mhm. Właśnie po co te rodziny ogólnie? Pierwsze pytanie.
po co te rodziny? <laughs> Tak jak pewnie kojarzysz dobrze, bardzo wielu producentów wszelkiego rodzaju produktów na rynku naszym budowlanym tak naprawdę już od wielu, wielu lat w AutoCADzie ma swoje bloki tak zwane, czyli te wszystkie rysunki, które może, można sobie wszyscy, wszyscy mogą sobie pobrać, powklejać do swoich projektów. W Revicie jeszcze jest z tym ciężko. Na zasadzie nie jest tak, że możemy się spodziewać, że wszyscy to mają, ale coraz więcej tak naprawdę tych producentów chce tego działu w rynku.
Standaryzacji powiedzmy.
Tak, dokładnie, czyli chcą, żeby byli widoczni w projektach, no i dzięki temu te rodziny powstają. A jeśli chodzi o takich producentów, którzy już chcą, no to tak naprawdę musimy sobie zadać wspólnie pytanie, co tak naprawdę ma być tym produktem finalnym, czyli to, że to są rodziny rewitowe, no to jest oczywiste, ale z czego one się w ogóle mają składać, jaka ma być, jaki ma być cel tych rodzin, czyli mamy po prostu jakiś tam produkt, który może być użyty przez architekta, on może być użyty w modelu, jeśli chodzi o no, taki typowy projekt, tylko na różnym etapie tych projektów potrzebna jest albo inna szczegółowość geometryczna, czyli wyobrażamy sobie tą przestrzenną reprezentację tego konkretnego produktu.
Mhm.
No i taki mebel, taka szafka, czy taki jakiś stolik, no on może być przedstawiony w bardzo taki ogólny sposób, czyli za pomocą takiego dużego pudła w Revicie, jeśli tylko mamy sprawdzić, czy on się zmieści w danym miejscu. Lub może być no, taką dosyć dokładną reprezentacją tego ze wszystkimi detalami. To wszystko jest bardzo istotne w, w tym, co jest do zrobienia, jaki będzie efekt.
No bo takich, tych, tej charakterystyki to może być informacja geometryczna i taka stricte charakteryzująca produkt sam w sobie, prawda? No i teraz pytanie, więcej tych informacji, mniej, gdzie, jak to wyważyć?
To jest bardzo istotna kwestia. Bardzo wiele rodzin, które są dostępne na rynku lub są tworzone przez szeroki zestaw tych producentów, tak naprawdę tych obiektów rewitowych, czyli nazwijmy to tych twórców tych rodzin, Te obiekty są bardzo niespójne względem siebie. Nie ma jednego takiego standardu, który mówi, że, że rodziny revitowe mają mieć jakiś tam zestaw tych parametrów. Czyli biorąc pod uwagę producenta na przykład drzwi, ta ilość informacji, którą producent posiada o tym produkcie, o tych konkretnych drzwiach, jest ogromna. Ale tak naprawdę użytkownik ostateczny nie potrzebuje tych wszystkich informacji mieć w modelu. I akurat drzwi są takim przykładem, gdzie tych informacji jest bardzo wiele potrzebnych mimo wszystko, czyli na takim zaawansowanym poziomie architekt chce wiedzieć, czy te drzwi są lewe, czy prawe, czy mają taki wymiar, czy inny, to są jakby podstawy, ale przychodzi projekt wykonawczy, w którym musi zdecydować, że tam będzie samozamykacz, czy że te drzwi na przykład mają pewną odporność ogniową.
No tak.
To są takie elementy, które trzeba umówić się na to, że to będą pola, które są dostępne do wykorzystania.
Czyli takie nasycenie informacji to jest jak gdyby główne wyzwanie, główny problem, z którym się borykają.
I tak, i nie. Te, ta sfera geometrii, informacji, one są oczywiście integralne w Revicie.
Mhm.
Jedno z drugim musi też funkcjonować odpowiednio, ale ta informacja, no to jest coś, na co zawsze zwracamy uwagę, czyli ten nasz B I M, ta literka I, mimo wszystko bez tego to wszystko nie istnieje i wręcz staramy się czasami ograniczać tą ilość informacji w taki nawet specjalny, sztuczny, nazwijmy to sposób, czyli wymuszamy w programie ukrycie pewnych informacji, które są istotne z punktu widzenia działania tej rodziny, ale może niekoniecznie są eleganckie do pokazywania w każdym obiekcie, bo po prostu troszkę się to robi niestrawne i, i trudno się z tego korzysta na co dzień.
Hmm. No tak, no, to brzmi jak długa lista rzeczy, które mogą pójść nie tak, ale w zasadzie chyba komunikacja to jest taka podstawa, którą no, musi mieć miejsce, żeby to dociągnąć do końca.
No tak, dlatego tutaj jakby od początku pracy z, z takim producentem yy, drzwi, ale też użytkownikiem, bo czasami przychodzą do nas po rodziny projektanci, czyli chcą coś, co jest oderwane od konkretnego produktu, czyli dla przykładu te drzwi, o których mówiłem wcześniej, one mogą być konkretnym y, produktem danego producenta i on, one już mają bardzo konkretne wymiary, różne cechy techniczne, które są zawarte, są po prostu z katalogu tego danego producenta, ale także możemy mieć drzwi, które chcą, chce architekt po prostu jako ogólne, które działają dobrze.
Mhm. Mhm.
No i tak samo namawiamy bardzo producentów. Ostatnio mieliśmy przyjemność pracować z dużym producentem, który zrzesza w sobie bardzo wiele wytwórców z całego świata, którzy w silnej grupie jakby działają wspólnie, ale są to producenci, którzy są rozsiani jakby pod tą grupą po całym świecie i No mają potrzeby tak naprawdę globalnie stworzyć pewną, pewne portfolio tych wszystkich produktów, które będzie spójne, czyli będzie wyglądało tak samo, tak samo się zachowywało.
Będzie miał standard jakiś.
Dokładnie od tego musieliśmy zacząć. Czyli ta komunikacja, o której wspominałeś wcześniej, to jest właśnie najważniejszy jest ten proces dojścia do wspólnego celu z takim klientem, żeby się dowiedzieć, czego on wymaga od tych rodzin, czego on może wymagać. Nie zawsze ta świadomość jest taka duża po tamtej stronie. Czasami musimy coś podpowiedzieć z przykładów naszych i dojść do takiego rozwiązania, które często kończy się pewnym takim standardem, czyli możemy sobie zapisać pewne ustalenia na taki, w takim dokumencie, który, z którego oni już docelowo w takiej grupie mogą skorzystać i na całym świecie, nie tylko z nami jako twórcą tych obiektów, ale tak naprawdę mogą z tym pójść do lokalnych też firm, które znają pewne przepisy lokalne, różne ustalenia i po prostu wygodniej jest im zrobić te rodziny tam na miejscu z danym producentem.
No dobrze, Maciek, no ale co jest najważniejsze w takim razie w tym wszystkim?
No ja myślę, że moglibyśmy to podsumować w taki sposób, że po pierwsze ustalmy cele, dla kogo te rodziny, co ma się z nimi dziać. Po drugie spójne, spójne nazewnictwo, geometria i te wszystkie parametry, które musimy zawrzeć w tych rodzinach. No i po trzecie zrobienie ich w taki sposób, żeby to funkcjonowało w Revicie, czyli nie laurki producentów z logiem, po prostu pójdźmy w takie produkty, które działają, który, z których użytkownicy będą zadowoleni.
I odpowiednie nasycenie informacją. Nie za dużo, nie za mało.
Dokładnie.